Cześć, nazywam się Ewa Gaczorek i jestem specjalistką do spraw WOODEXPERT. Dzisiaj przedstawię Wam kolejną funkcjonalność WOODEXPERT, a konkretnie grupowanie komponentów. Jako twórcy WOODEXPERT postanowiliśmy sprawić, że projektowanie w programie oprócz korzyści czasowych będzie również przynosiło użytkownikowi satysfakcję. Dlatego do oprogramowania dodaliśmy szereg funkcji, które oprócz usprawnienia projektowania zapewniają również spory komfort użytkowania. Jedną z nich jest grupowanie komponentów. Funkcja ta daje użytkownikowi możliwość zgrupowania wybranych elementów, a następnie rozsunięcia ich o określoną grubość narzędzia tnącego. Tym samym otrzymując dodatkową formatkę pozwalającą na uzyskanie po rozcięciu elementów o praktycznie ciągłej strukturze usłojenia. Przejdźmy teraz do przedstawienia funkcjonalności. Na początku należy wybrać opcję Grupuj komponenty z WOODEXPERT Command Managera. Następnie wybierzemy komponenty, które program ma zgrupować. Kolejnym krokiem jest podanie odstępu na narzędzie do cięcia, frezowania. Po zaakceptowaniu wyboru program automatycznie grupuje komponenty i odsuwa je o wyznaczony margines. W drzewie operacji Feature Manager powstaje nowa pozycja. Komponent taki może posiadać trzy konfiguracje. Konfigurację domyślną, czyli formatkę bez nadanych naddatków, z której można wyciąć nasze elementy. Konfigurację Solid Expert Nominal, czyli wszystkie formatki odsunięte o grubość narzędzia. Na bazie ich obrysu powstaje konfiguracja domyślna. Konfigurację WOODEXPERT CAM, czyli konfiguracja utworzona przez użytkownika poleceniem Utwórz dane CAM, zawierająca formatkę domyślną wraz z nadatkami technologicznymi odpowiednimi dla materiału. Tym samym jednym kliknięciem użytkownik dostaje element, który jest gotowy do przesłania do programu CAM. Dodatkowo grupa jest przedstawiona w BOM, który bierze ją pod uwagę przy zliczaniu materiałów projektowych. Mam nadzieję, że dzięki tej funkcji projektowanie Waszych mebli będzie dużo wygodniejsze. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego bloga.